Witajcie, ja nazywam się Czwórka i po pewnej przerwie witam was serdecznie w drugim sezonie, w pierwszym odcinku serii Co to jest? Przed wami dzisiaj Slime Rancher, czyli gra niezależna będąca nadal we wczesnym dostępie, w której to możemy wcielić się w rolę ranchera slimów. Pytacie, co to są slimy? Slimy to te małe, śmieszne stworzonka, które wokół nas skaczą i generalnie się poruszają, wyglądając jak baloniki napełnione wodą. Pytacie, po co mi w tym wszystkim broń? I to jest dobre pytanie. Widzicie, to nie jest broń. To przecież oczywiste, że to jest odkurzacz. No dobrze, a teraz tak na serio, o co w tym wszystkim chodzi? Jeśli graliście kiedyś w Harvest Moona lub ostatnio w szalenie popularne Stardew Valley, to pewnie wiecie, że fajnie jest mieć własną farmę. W przypadku tej małej, kolorowej gry mamy za to rancho, wypełnione balonikowatymi stworkami, które można łapać, zamykać w zagrodach i zmuszać do produkowania plortu, aby potem ten plort sprzedać, z zyskiem oczywiście. I widzicie, niby tutaj kolorowo, ślicznie i cukierkowo, jednak wszystko obraca się wokół okrutnego pieniądza. Za zarobioną gotówkę możemy kupić kolejne zagrody, by zniewolić kolejne biedne slimy lub ulepszyć te zagrody, które już mamy, tak żeby były wyższe, albo zbierały plort automatycznie, albo na przykład grały uspokajającą muzykę dla naszych biednych, zniewolonych slimów darmozjadów. Warto wspomnieć, że jest ich tutaj trochę. Od tych tradycyjnych różowych darmozjadów przez eksplodujące slimy, które są dosyć niebezpieczne dla przeciętnego ranchera, po slimy złote, których plort jest niezwykle cenny i pożądany w tym świecie. Zastanawialiście się kiedyś, czym jest plort? Plort rodzi się wtedy, kiedy slim coś zje, a potem ze slima wypada plort. Czyli jest produktem przemiany materii. Powiem wam więcej, niektóre slimy zjadają plort innych slimów i wtedy tworzy się krzyżówka dwóch ras slimów. No więc jeżeli jeden slim zdecyduje się na zażarcie plortu innego slima i zakładamy, że slim A i slim B są różnych gatunków, to powstaje slim C, będący mieszanką tych dwóch poprzednich gatunków. Ma on trochę cech slima A i trochę cech slima B, a jednocześnie dodatkowo pożywia się tym, co jedzą slimy A i tym, co jedzą slimy B, czyli jakby łatwiej go żywić, bo tak to trzeba uważać, że ten je tylko mięsa, ten je tylko owoce, a ten tylko warzywa. I człowiek od razu sobie myśli, że pewnie gdzieś tam są slimy, które są uczulone na produkty laktozowe, a inne na pewno nie mogą jeść glutenu. Ach, bo przecież wegetarian już tam mamy. I tutaj dochodzimy do tematu karmienia slimów, bo wiecie, hodowla slimów to nie jest taka prosta sprawa. Trzeba się pewnych rzeczy trzymać i na pewno uważać. A najważniejsza jest jedna główna zasada.
Głodny slim to niebezpieczny slim. Nie tylko dlatego, że niektóre slimy są faktycznie złe i na przykład potrafią tam wybuchnąć nam w twarz, albo zacząć na nas charge'ować, albo po prostu okazać swoje niezadowolenie. Nie, gorzej. Nawet najgłupsze darmozjady slimy różowe, a mówię na nie, że są darmozjady, bo ich plort jest najmniej wart i bardzo szybko się okazuje, że są po prostu nieopłacalne w hodowli, one potrafią działać zbiorowo. Jeżeli są głodne, potrafią. Więc takie trzydzieści slimów z naszej klatki, albo i więcej, w zależności od tego, ile ich tam trzymacie, potrafi zacząć działać zbiorowo tak, by się z tej klatki wydostać. Nawet jeżeli to jest podwójne ogrodzenie, daszek na górze, wszystko wokół, spoko, one są w stanie. Więc lepiej je nakarmić, zanim przeskoczą do bogów ducha winnych kur, które są przeznaczone na obiad dla slimów kotów i zjedzą wszystkie, co do jednej. Każdą jedną, nawet jakby tam jeden różowy slim wpadł, on zje wszystko. Głodny. Zje. A tak to ja bym wybrała te najsłabsze ogniwka i po prostu przekazała kotom, co by zjadły i, i byłoby w miarę okej, byłoby humanitarnie, powiedzmy. A idąc dalej, głodny slim to nadal jeszcze bardziej niebezpieczny slim, bo widzicie, mówiłam wam o tych krzyżówkach. I teraz krzyżówki też są głodne. Jeżeli nie będziemy ich karmić, to one dalej będą żreć plort. I bardzo prawdopodobne, że wpadną na ten bardzo głupi pomysł, aby zeżreć plort, który nie pochodzi ani od rodzica A, ani od rodzica B, że tak powiem, czyli nie jest w żadnej z rodzin spokrewnionych. I jeżeli ta krzyżówka zeżre nieznany sobie plort, tworzy się tar. Czym jest tar? Tar to taki bardzo ciekawy czarny slim przyozdobiony kolorami tęczy, który niestety zeżera wszystkie inne slimy i zaraża też co po niektóre swoją chorobą, przez co cała hodowla poszła się... No, trzeba zacząć ją od początku. Ale odchodząc od tych szczegółów rozgrywki i wracając do trochę bardziej ogólnego obrazu, trzeba przyznać, że Slime Rancher to przyjemna mała gierka, która niestety cierpi na problem wielu dobrze zapowiadających się gier będących we wczesnym dostępie. Brak w nich kontentu, czy też treści, jak wolicie. Co z tego, że możemy slimy rozmnażać, mieszać, budować im swojskie zagrody, gdzie z głośników będzie snuć się Beethoven, jeśli rozgrywki w tym wszystkim jest tak na cztery godziny. No bo niby można hasać po mapie i łapać coraz to nowe slimy i przynosić je na swoją farmę, czy tam hodowlę, rancho i dalej je rozmnażać i hodować dla plortu i tak dalej. I niby mamy jakiś tam nawet rozwój postaci, mamy powiedzmy sobie misje handlowe, Powiedzenie misje handlowe to trochę wiele. Wiecie, chodzi o to, że w pewnym miejscu stoi sobie taki automat, który wypisuje produkty z grupy A, które musimy dostarczyć i za to dostaniemy produkty z grupy B, czyli naszą nagrodę. Ale z braku laku niech to będzie misja handlowa. Powiedzmy. Po prostu, ogólnie rzecz biorąc, treści jest tu po prostu jeszcze mało. Pewnie będzie więcej, bo w wielu miejscach widać, że gra się jeszcze rozbudowuje, ale na tę chwilę jest mało. Sprawę trochę ratuje fakt, że gra dosyć dobrze wspiera mody, więc można trochę poszaleć, ponieważ fani skupieni wokół gry są dosyć płodni. Natomiast jak na tą chwilę, dla mnie można się jeszcze wstrzymać z zakupem. Czy Slime Ranchera obserwować za to? Tak, na pewno, bo tu są bardzo dobre podstawy do dobrej gry. Jeżeli wręcz uważacie, że już są na tyle dobre, że chcecie wesprzeć twórców, to bardzo serdecznie zapraszam do kupna, bo to, co zrobili chłopaki i dziewczyny z Monomi Park, to jest kawał dobrej roboty. Jeszcze nieskończonej, dobrze zapowiadającej się, trzymam za nich kciuki. Natomiast jeżeli chcecie na razie ostrożnie podejść do tematu, to warto grę po prostu obserwować. No i tyle ode mnie. Dajcie znać, jak wam się podobał ten odcinek, jakie chcielibyście gry zobaczyć w kolejnych odcinkach, a tymczasem ja się będę żegnać. A, pamiętajcie zostawić lajka, jeżeli wam się podobało. No dobra. Dzięki wielkie, że obejrzeliście kolejny mój filmik. Zapraszam na wszystkie następne. A teraz trzymajcie się i do następnego. Czwórka bez odbioru.